Bezdomni są obok nas. Jak im pomóc?
Podlascy sportowcy również opowiedzieli nam o świecie sportu.
Odwiedziliśmy najmłodszego garncarza na Podlasiu.
A rowerzyści z Zabłudowa przejechali 102 km dla Polski. Na koniec smutna wiadomość, ponieważ kolejna bimbrownia została zlikwidowana, a syn najsłynniejszego rolnika z Podlasia wygłosił nietypowy apel do fanów. Witamy Was wszystkich w czwartym przeglądzie tygodnia w Podlaskie24.
Przedstawimy Wam najważniejsze wydarzenia z naszego regionu z ostatnich 7 dni.
Kamil Dąbrowski.
I Maciej Walesiuk.
Zaczynajmy. Zacznijmy może od całkiem przyjemnej sprawy. A powiedz mi, Kamil, czy jest coś przyjemniejszego od rekreacji?
Nie wydaje mi się.
I tu się, przyjacielu mój drogi, mylisz.
Chyba że oglądanie Podlaskie 24.
No to jeszcze swoją drogą, ale nie o to mi chodzi do końca. A chodzi mi tu mianowicie o łączenie rekreacji z pracą. I właśnie tym zajmują się e-sportowcy. Odbyliśmy spotkanie z podlaskimi sportowcami, którzy przybliżyli nam troszkę swojego fachu. Zobaczcie sami. E-sport jest dyscypliną, która w ciągu ostatnich lat cieszy się dużą popularnością, zwłaszcza wśród młodych ludzi. Wspomnienie o łączeniu rekreacji z pracą nie było przypadkowe, gdyż tym właśnie zajmują się e-sportowcy. E-sportowcy rozwijają swoje pasje, zakładając drużyny i biorąc udział w zawodach. Jeżeli w swoich umiejętnościach osiągną odpowiedni pułap, mogą żyć z tego na równie dobrym poziomie jak profesjonalni piłkarze lub zawodnicy sportów walki.
I po prostu spodobała mi się na tyle, że sam w domu zacząłem w to grać. No i po prostu do tej pory w sumie nadal w to gram.
Wciągamy się w daną grę, spędzamy nad nią setki godzin. Poświęcamy dla niej praktycznie cały wolny czas. Stajemy się lepsi w daną grę.
Oczywiście, że da się z tego wyżyć, jeżeli jesteś na tym najwyższym poziomie, to grasz w drużynach, podpisujesz normalne umowy, tak, o pracę, zlecenie, czyli tak naprawdę masz stały, stały dochód, również płacisz podatki, to można traktować jako normalną pracę i powinno się.
E-sport jest dla każdego. I dla młodszych, i dla starszych. I to jest świetna sprawa, że mamy w naszym regionie osoby, które potrafią łączyć przyjemne z pożytecznym i to jeszcze w tak fajny sposób.
Przejdźmy do innej, jednak nieco poważniejszej kwestii. W Białymstoku stanęła karetka dla osób bezdomnych.
W jaki sposób ma to działać?
Ma to działać w taki sposób, że w środku będą znajdować się ratownicy medyczni, którzy będą mogli natychmiastowo udzielić pomocy osobie bezdomnej, ewentualnie przewieźć ją do szpitala.
To jest bardzo fajna inicjatywa, ponieważ jak wszyscy zresztą dobrze wiemy, okres jesień, zima, prawda, no to jest taki moment w roku, kiedy osoby bezdomne mają najcięższą tak naprawdę sytuację.
Fundacja Special V zrobiła świetną robotę, wymyślając tą inicjatywę.
Takie rzeczy się chwali. Dwa razy w tygodniu, we wtorek i czwartek od godziny 17 do 20 na rynku Kościuszki stoi karetka przeznaczona dla osób bezdomnych. Dyżurują w niej ratownicy z grupy Nadzieja.
Bezdomni mogą zgłosić się po pomoc medyczną. Jest to nowa inicjatywa Fundacji Spe Salvi, współfinansowana przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w ramach zadania publicznego Pokonać bezdomność – program pomocy osobom bezdomnym. Inicjatywę wspiera miasto Białystok. Akcja potrwa do końca tego roku. To w Białymstoku, ale bezdomni są w całym regionie. Skoro jesteśmy już w temacie bezdomności, warto jest tutaj wspomnieć o problemie mieszkańców Bondar.
A co to za problem?
Problemem jest sytuacja jednego z mieszkańców, który nie dość, że jest bezdomny, do tego ma w znacznym stopniu niesprawną rękę.
Sytuacja na pewno jest nieciekawa, ale więcej informacji zobaczycie już za chwilę.
Pan Janusz jest osobą bezdomną. Nocuje w piwnicy jednego z bloków na osiedlu Bondary. Z uwagi na niepełnosprawność nie jest w stanie wykonywać podstawowych czynności. Ma on bowiem niesprawną rękę, która uniemożliwia mu podjęcie jakiejkolwiek pracy. Mieszkańcy Bondar w większości są zdania, że pan Janusz sam sobie zgotował taki los. Mimo to nie rezygnują z niesienia mu pomocy. Interwencje policji ograniczają się do transportu pana Janusza na izbę wytrzeźwień, gdy jest on pod wpływem alkoholu. Mężczyzna otrzymuje emeryturę, jednak środki te rozchodzą się w zaledwie parę dni podczas libacji alkoholowych. Jak twierdzą mieszkańcy osiedla, wina leży po stronie niewłaściwego towarzystwa. Mężczyźni, z którymi na co dzień przebywa pan Janusz, mają bowiem stosować wobec niego przemoc fizyczną. Sąsiedzi ubolewają nad losem pana Janusza i uważają, że należy mu pomagać. Policja natomiast wskazała mężczyźnie miejsce w Barszczewie, do którego ma przydział, jednak te warunki są nie do życia.
Byliśmy w Barszczewie, tam gdzie policja wskazała to miejsce, gdzie ma przydział nasz pan Janusz. To ja do dzisiaj nie mogę się otrząsnąć z tego widoku, który tam spotkaliśmy. I to jest przerażające, że można takie warunki zaproponować osobie, która jest niepełnosprawna, która wymaga bardzo dużego wsparcia i pomocy zewnętrznej, bo nie jest to człowiek samodzielny. Dlatego chcielibyśmy zrobić wszystko, co tylko w naszej mocy, żeby pomóc w jakichś bardziej godnych i cywilizowanych warunkach uzyskać pomoc dla tego człowieka, tak?
Mieszkańcy Bondar nie są obojętni, a więc nie bądźmy i my. Powinniśmy wszyscy w tym momencie rozejrzeć się po naszej okolicy i zobaczyć, czy nie ma tam jakiejś osoby, która może potrzebować naszej pomocy.
Tak jak zresztą mówiliśmy przy poprzednim wydarzeniu, jesień i zima to szczególnie trudny czas dla osób bezdomnych, więc w miarę naszych możliwości rozejrzyjmy się po okolicy, tak jak mówił mój przedmówca Maciej, i sprawdźmy, czy możemy darować jakąś pomoc po prostu.
Otóż to. Powiedz mi, Kamil, z jakim pokoleniem kojarzy Ci się zajęcie garncarstwo?
No, na pewno nie z najmłodszymi.
No i tutaj, mój przyjacielu drogi, kolejny raz łapię Cię na błędzie.
Ja się ciągle, ciągle się mylę w tym programie, nie?
Gdyż w tym momencie
Nie do pomyślenia. Pierwszy raz jestem, a cały czas się mylę.
wszystko do wyuczenia. Ale wracając do tematu. Naszym kolejnym wydarzeniem będzie spotkanie, które odbyliśmy z najmłodszym garncarzem na Podlasiu. Jest to Rafał Piechowski z Czarnej Wsi Kościelnej. Zobaczcie sami.
Zapraszamy do oglądania.
Przodkowie Rafała Piechowskiego garncarstwem zajmowali się już setki lat temu. Pan Rafał należy do szóstego pokolenia garncarzy w tej rodzinie. Początkowo ta sztuka była dla niego wyłącznie rozrywką. Z czasem jednak zrozumiał, że jego misją jest kontynuowanie rodzinnej tradycji. Postanowił więc zająć się garncarstwem zawodowo. Jak sam mówi, każdy rękodzielnik jest czarodziejem, a magia tkwi w możliwości kreowania własnego stylu wytwarzanych przedmiotów. Niestety, mimo że dawniej w rodzinnej miejscowości pana Rafała działało wiele ośrodków garncarskich, dziś jest to zawód ginący.
Zacząłem robić to tak praktycznie dla rozrywki, po prostu uczyć się zacząłem, ale pewnego dnia po prostu zrozumiałem, że to jest jednak ma sens robienie tego dalej, kontynuowanie i się tym zająłem. Mówiąc prosto, zrozumiałem, że to, co robimy od 220 lat, to jest nasze dziedzictwo i trzeba to kontynuować.
Powiem Ci, że zawsze bardzo imponowali mi rzemieślnicy. Wiesz, spójrz na to w taki sposób. Oni korzystają z zasobów, które występują tak naprawdę wszędzie wokół nas, z takich też, wydaje mi się, dosyć prostych zasobów, a potrafią z nich stworzyć rzeczy takie naprawdę użyteczne, ładnie wyglądające, jak na przykład te wyżej wspomniane naczynia. To jest, kurczę, niesamowita rzecz, naprawdę.
Szkoda, że ten zawód powoli umiera, ale biorąc pod uwagę, że pewne trendy co jakiś czas wracają, więc może i trend na ten zawód niedługo wróci. Miejmy nadzieję, a tymczasem przechodzimy do kolejnego wydarzenia.
Jak bumerang powraca temat Dnia Niepodległości. Jak pewnie wiesz, różne grupy społeczne w różne sposoby ten dzień świętują. No, jedni na przykład, wiesz, demolowali Warszawę, <laughs> inni złożyli hołd, fajnie, elegancko. A tutaj jeszcze pojawia się taka fajna sprawa, że kolarze z Zabłudowa wybrali w ogóle jeszcze totalnie inny sposób na zrobienie tego.
No co to za sposób jest?
W 2018 roku z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości przejechali trasę 100-kilometrową na rowerach. W 2019 roku z kolei zrobili trasę 101 km, a w tym roku no, analogicznie zrobili 102 km.
Czyli z tego kształtuje się już taka mała tradycja, tak?
Tak, nawet sami wspomnieli, że chcieliby, żeby to było w formie, wiesz, takiego cyklicznego wydarzenia, także spoko, fajnie. Zobaczcie sami zresztą. Kolarze z Zabłudów Team już w 2018 roku wpadli na kreatywny pomysł uczczenia Dnia Niepodległości. 2 lata temu z okazji stulecia przejechali 100 km na rowerach. W 2019 roku natomiast powtórzyli ten wyczyn, przejeżdżając 101 km. Za to w tym roku przejechali 102 km.
Mamy nadzieję, że to dalej będzie impreza cykliczna. W naszym przypadku to codzienna jazda tak naprawdę. Startujemy w cyklu maratonów kresowych, także powiedzmy mniej lub bardziej, ale z formą jesteśmy na bieżąco, także nie jest to jakiś wielki wyczyn.
Co ja tu mogę powiedzieć? No, bardzo fajna inicjatywa. Przy okazji świętowania ważnego dnia Panowie zrobili też bardzo intensywny trening, nie? Także tutaj no chylę czoła, naprawdę chylę czoła.
Co sądzisz o pomyśle, żeby z każdym kolejnym przeglądem tygodnia, żebyśmy my biegli o 1 kilometr więcej, na przykład dookoła bloku redakcyjnego.
No myślę, że sprawa jest na pewno do przemyślenia, brzmi to ciekawie.
No wiesz, jakby siłownie są zamknięte przynajmniej teoretycznie. Przyda się nam jakaś aktywność fizyczna, żebyśmy potem mogli sprawnie biegać z kamerą.
To jest prawda. Zobaczymy, przemyślimy.
A tymczasem zapraszamy dalej do kolejnego wydarzenia. Na koniec kolejna bimbrownia zamknięta, co jest, myślę, że naprawdę <laughs> przykrą wiadomością dla Podlasian.
Ja też tak sądzę. No. Kto się cieszy, kiedy źródełko z tanim alkoholem jest zamknięte? No myślę, że nikt.
Wiecie, w naszym regionie, że tak powiem, bimber jest bardzo ważną rzeczą, tak mi się wydaje. W takim sensie, że jest już pewną tradycją. Mamy na przykład Ducha Puszczy, tak? Mamy jeszcze księżycówkę, siwuchę. To jest naprawdę jednak jakby ważna kwestia, nie? Więc i to widać po komentarzach nawet, że każdą kolejną bimbrownią zamkniętą ludzie się naprawdę denerwują. Tak mi się wydaje.
To tak. Ja bym tutaj tak się odniósł w ogóle do Asterixa i Obelixa. Zobacz, jak oni mieli swój magiczny napój, to my też mamy.
To my mamy bimber, tak?
My mamy bimber, tak? Więc ja nie wyobrażam sobie Asterixa i Obelixa bez magicznego napoju, także no, wcale się nie dziwię reakcją Podlasian.
No coś w tym jest, coś w tym jest. W każdym razie bimbrownia zamknięta, Podlasianie no niestety ubolewają nad tym, szczególnie przed świętami.
A wiadomo, jak to jest po pasterce, tak? Chyba każdy wie, nie trzeba mówić. Ale moi drodzy, pamiętajcie, że skutki nadużywania alkoholu mogą być bardzo dotkliwe. Szczególnie ta sprawa staje się problematyczna, gdy alkohol łączy się z internetową sławą, ale o tym opowie już Kamil.
Z nietypowym apelem wystąpił syn najsłynniejszego prawdopodobnie na naszym kanale rolnika Gienka z Plutycz pod Bielskiem Podlaskim. No ale o tym więcej dowiecie się już za chwilę.
Obaj panowie są tak sympatyczni i sławni, m.in. dzięki programowi Rolnicy Podlasie, że odwiedzają ich pielgrzymki fanów. Wielu z nich przywozi ze sobą buteleczkę czegoś mocniejszego i tu pojawia się problem. O jego zrozumienie zaapelował Andrzej z Plutycz. Na Facebooku pisze m.in.: Postanowiłem napisać i poprosić was o zrozumienie. Proszę odwiedzających nas gości o nieprzywożenie alkoholu. Ojciec mój, jak widać, lubi towarzystwo, ale nie zawsze to oznacza wypicie wódki czy piwa. Uwierzcie mi, że tak samo się ucieszy na widok dobrej swojskiej kiełbasy, czy chociażby ogórka kiszonego. Proszę o uszanowanie mojej prośby i zdrowia mojego taty, bo jak wiecie, oprócz siostry i brata, mam tylko jego i z nim mieszkam.
Pamiętajcie, że z alkoholem nie ma co przesadzać. Apelujemy o umiar szczególnie w Andrzejki.
I też może zastosujcie się do prośby, do apelu pana Gieńka i na przykład jeżeli macie jakiś nadprogramowy alkohol, zamiast wysyłać go jemu, możecie wysłać do nas do redakcji.
Na pewno dobrze się nim zaopiekujemy.
Oj tak, oj na pewno.
No, tymczasem my się z Wami żegnamy. Dzięki za obejrzenie do tego momentu.
I widzimy się za tydzień w kolejnym przeglądzie tygodnia w Podlaskie 24.
W kolejnym przeglądzie tygodnia Podlaskie 24.